Ja tutaj patrzę, ile mamy do tej pory w puszce. Mamy 16 491 zł. Widzę, że tutaj na poprzednim wejściu pani od zmiany dużo przybyło. Mam nadzieję, że tutaj podczas mojego wejścia także będziecie hojni, dlatego że no właśnie o to chodzi. Tu nie chodzi o mnie, tu nie chodzi o panią od zmiany, tu chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. I cieszymy się, że Was tutaj przyciągnęliśmy naszymi podcastami, żebyście właśnie mogli wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Także mam nadzieję, że tutaj pójdziemy na rekord razem ze wszystkimi podcasterami. No dobrze. Tak jak już zostałam wcześniej przedstawiona, nazywam się Anna, mam na imię Anna. Anna, zawsze tak się przedstawiam w podcaście. Cześć, tu z tej strony wasza przewodniczka po królewskich tematach i dramatach. Zawsze tak mówię w podcaście, no więc już tak zostawmy. No i rzeczywiście staram się w moim podcaście przybliżać różne królewskie tematy i dramaty. Zwykle nie czytam za bardzo tabloidów, jakichś takich źródeł, powiedzmy plotkarskich, ale dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zrobiłam wyjątek. Zrobiłam wyjątek i tutaj zajmiemy się takim, ja myślę, że jednak trochę plotkarskim tematem, czyli Harrym i Meghan, a także ich potencjalną obecnością na koronacji króla Karola III. Tak gwoli ścisłości, dlatego że myślę, że jest wśród Was wiele osób, które nie są takimi królewskimi obserwatorami jak ja i nie pamiętają wszystkich liczb oraz dat. No to wiadomo, król Karol został królem Wielkiej Brytanii 8 września 2022 roku po śmierci swojej mamy Elżbiety II. O Jezu, zapomniałam o tych komentarzach, powiem wam <laughs> szczerze. Więc jest mi bardzo miło tutaj, widzę, że Szymon napisał, że to jego ulubiony podcast, więc jest mi przemiło, że mam takiego fana. Dobra, wracajmy do meritum. Ja tutaj muszę się bardzo starać, żeby rzeczywiście te komentarze wasze i wpłaty śledzić, bo trochę jest jak na live na Instagramie. Z jednej strony coś muszę opowiadać, a z drugiej strony tutaj patrzeć, nawiązywać z wami jakąś relację, także no czekam na komentarze, musicie mnie tu challenge'ować i wpłatami, i komentarzami na temat właśnie... Ach, tutaj Niunio napisał, Boże święty, ja uważam się za eksperta od monarchii, bo widziałem wszystkie sezony The Crown i 7 minut wywiadu z Harrym i Meghan. Uwielbiam. Niuniu, myślę, że ty powinieneś być ekspertem od norweskiej rodziny królewskiej, bo w Norwegii też jest rodzina królewska i nawet jest serial o rodzinie królewskiej w norweskiej, ale nie jest on tak słynny i nie ma go na Netflixie, więc jest po norwesku. Więc zależy, jak dobrze opanowałeś naukę norweskiego. <laughs> W każdym razie O czym mówiłam? Koronacja króla Karola odbędzie się dopiero 6 maja 2023 roku, czyli mamy trochę czasu. Ostatnio było 100 dni i to nie było 100 dni do matury, tylko 100 dni do koronacji, więc chyba do znacznie przyjemniejszego wydarzenia. No i z drugiej strony, i to jest jeden z takich top tematów, tak, na 2023, jeżeli chodzi o brytyjską rodzinę królewską. Drugi top temat, no to zdecydowanie Harry i Meghan. Moja córka pozdrawia piękną panią z pięknymi włosami. Dziękuję bardzo. Czy to o mnie? Dziękuję bardzo, bardzo miłe. Myślę, że Meghan też ma piękne włosy i właśnie do niej teraz przejdę. Harry i Meghan to zdecydowanie bardzo duży temat w tym roku. Jak wiadomo, Harry na początku stycznia wydał wielką książkę i to tak dosłownie w przenośni, nie tylko zrobiła ogromny szum, ale także była bardzo gruba, bo ma ponad 400 stron. I tutaj mamy plus 100 złotych, plus 100 złotych dla WOŚP od Szymona, czy to od tego Szymona, który przed chwilą skomentował, że to jego ulubiony podcast. No tego się nie dowiemy, ale dziękujemy bardzo. Jest to ogromna, bardzo hojna wpłata. Dziękujemy ja dziękuję w imieniu wszystkich tutaj podcasterów. No i oczywiście super, że tak hojna wpłata leci na WOŚP. Ja chyba nigdy nie wyjdę z tego tematu <laughs> Harry'ego i Meghan, bo tutaj Niuniu pisze, że w Norwegii mamy nawet szamana w rodzinie królewskiej. Tak, <laughs> to jest śmieszny temat. Może za rok się zajmiemy norweską rodziną królewską. Dziękuję, razem lepiej. Czy można mojego głosu słuchać godzinami? Pewnie tak, ale nie wiem, czy mamy aż godziny, więc spróbuję jeszcze streścić w kilku zdaniach ten temat, z którym tutaj do Was przyszłam i który Was tutaj, mam nadzieję, przyciągnął. Czyli Harry i Meghan na koronacji. Dwa top tematy. I tak, książka Harry'ego była tak dużym skandalem, że po tej książce zaczęły się takie komentarze i wręcz niedowierzanie, czy on przyjedzie na koronację swojego ojca. No, w dwóch zdaniach Harry tam niezbyt pochlebnie się wyraża o rodzinie królewskiej, o zwyczajach tam panujących. To też nie jest tak, że jakby zupełnie skreśla możliwość relacji z rodziną, ale zdecydowanie stawia rodzinę królewską w takim niekomfortowym położeniu. No i właśnie, czy król Karol chce mieć taką osobę na swojej koronacji? Specjalnie dla WOŚP-u, specjalnie dla Was zajrzałam do tabloidów. Jak mówiłam na początku mojego wejścia, to nie jest <laughs> moje główne źródło wiedzy o royalsach, ale słuchajcie, nawet z dzisiaj były artykuły i było podane, że Daily Mail donosi różne rzeczy na ten temat i na przykład donosi, że król Karol poprosił arcybiskupa Canterbury, czyli tak jakby takiego najważniejszego biskupa w Anglii, żeby on był mediatorem pomiędzy Williamem i Harrym, czyli synami Karola, i żeby jakoś się dogadali, bo po prostu no, chłopaki muszą jakiś wspólny grunt wypracować i się zdecydować, czy w końcu Harry będzie na tej koronacji, czy nie. Tutaj zostawiam Was w zawieszeniu, dlatego że muszę serdecznie podziękować Kamili za 20 zł i za cudowny komentarz, który właśnie zniknął, ale z tego co pamiętam było napisane, że dziękuję za mój podcast i że super się słucha tego, co mówię w tak szczytnym celu. Też 15 zł od Kasi. O, od Kamili właśnie. Uwielbiam słuchać Twojego głosu, idealnie pasujesz do podcastów. Przy okazji tak szczytnego celu jeszcze milej się słucha. Ten szczytny cel jest właśnie najważniejszy. Zbieramy na WOŚP i to się liczy, także bardzo mnie cieszą Wasze wpłaty. No i tak, okazało się, że tutaj te okropne tabloidy, o których pisze Harry w książce, wyciągnęły różne informacje z brytyjskiego dworu, z pałacu, nie tylko króla Karola, ale także z dworu Williama. No i William nie chce podobnież Harry'ego na koronacji, nie chce go, ponieważ on miałby przysłonić swoją obecnością, swoją medialną obecnością to, co jest najważniejsze w koronacji, czyli tak naprawdę swojego ojca. Najważniejsze w koronacji jest Karol, najważniejsze jest to, że on jest królem i jakby świętowanie tego, że jest królem, a William się jednak ma obawiać, że obecność Harry'ego, że wszystkie media, wiecie, rzucą się na Harry'ego i że to będzie najważniejsze w kontekście oczywiście jego ostatniej książki. Z drugiej strony tutaj te niezwykle rzetelne źródła. Ja oczywiście mówię to z przekąsem, dlatego że te źródła mają swoje plusy i minusy, ale raczej są bardzo plotkarskie i nie warto im wierzyć, ale dają nam jakiś obraz, a przede wszystkim dobre argumenty, uważam akurat w tym wypadku. Podobno król Karol uważa, że brak pary książęcej na uroczystości wywoła tylko jeszcze większy skandal, bo wszyscy będą pisać, że ich nie ma, to już na pewno się po prostu nie pogodzili z rodziną i że to będzie jeszcze gorsze niż ich obecność. Także czy tak, czy tak, tutaj właśnie media mają bardzo, bardzo dużą uwagę <laughs> przykuwać do obecności Harry'ego. No zresztą my tutaj <laughs> też dzisiaj na ten temat rozmawiamy, więc jest to na pewno gorący temat. Pojawiła się też taka bardzo ciekawa informacja właśnie w prasie, że król ma zachęcić właśnie Harry'ego i Meghan do przybycia na koronację tym, że ma im dać jakieś super premium, top, fantastyczne miejsca w Westminster Abbey, czyli w miejscu, gdzie ta koronacja się będzie odbywała, a także dać im gwarancję, że nie pozbawi ich tytułów. Więc Harry i Meghan mieliby przyjechać do Wielkiej Brytanii, super się dobrze zachowywać, być niezbyt duży szum medialny wokół siebie robić, a Karol miał im zaoferować właśnie takie dwa, nie wiem jakby to powiedzieć, dwa benefity z tej pracy. Tutaj Razem Lepiej Podcast pyta, czy będą jakieś zaskoczenia w trakcie koronacji. No właśnie, myślę, że do tych zaskoczeń zaraz przejdę, dlatego że myślę, że już mamy pewne zaskoczenie. Dlatego, że podczas koronacji Elżbiety II, ale także podczas poprzednich koronacji było coś takiego jak złożenie hołdu królowi, nowemu monarsze czy królowej przez tak zwanych książąt, przez książąt królewskich, to się nazywa <laughs> Royal Dukes po angielsku. I to są po prostu książęta z rodziny królewskiej, którzy ślubowali posłuszeństwo, oddawali hołd. Podobnież w tym roku tego nie będzie i to jest może właśnie takie zaskoczenie. Mówi się, że z jednej strony to dlatego, żeby wtedy musieli wystąpić publicznie i dużą rolę odegrać w koronacji Harry i Andrzej, obydwaj dosyć skompromitowani, problematyczni, więc usunięto jakby ich i będzie tylko William, reszta nie będzie brała udziału w tej koronacji, tak, nie będzie publicznie się pokazywała. Także nawet jeżeli Harry przyjedzie, to tylko jako gość, ale też w tych niezwykłych artykułach, które przeczytałam, żeby Wam tutaj opracować ten plotkarski temat, przeczytałam, że Harry właśnie nie chce być wrzucony do jednego z wora z Andrzejem i nie chce być traktowany jako ten problematyczny książę. Chyba już trochę za późno, dlatego że tak też został potraktowany rok temu podczas platynowego jubileuszu już przez królową Elżbietę II, kiedy nie pojawił się razem z Andrzejem, a także z innymi niepracującymi członkami rodziny królewskiej na balkonie. Tutaj Małgosia pyta, czy żona króla będzie mu ślubować posłuszeństwo. To jest bardzo ciekawe, <laughs> bo myślę, że to jest w korelacji do tego, co było pokazane w The Crown i co działo się 70 lat temu, kiedy mieliśmy ostatnią koronację, czyli Elżbietę II. O, mamy też wpłatę anonimową plus 20 zł. Bardzo, bardzo dziękuję. Wpłata anonimowa to cudownie, cudownie widzieć wasze wpłaty na ten szczytny cel.
Zgubiłam wątek. A, wiem, to jest, myślę, że to pytanie jest związane z tym, co widzieliśmy w The Crown, tak? Tam był problem, że książę Filip nie chciał ślubować posłuszeństwa swojej żonie, tak, Elżbiecie, coś tam się wymigiwał. No słuchajcie, teraz będzie troszeczkę inaczej, dlatego że teraz żona króla także będzie koronowana, będzie królowa Kamila i król Karol. Także oni obydwoje będą siedzieć na tronach i po prostu będą mieli korony na głowach. Także będzie troszeczkę inaczej niż 70 lat temu. Niuniu się pytał, jaki tytuł będzie miała królowa Kamila po koronacji. Będzie królową Kamilą, królową małżonką Kamilą, tak jak królowa Elżbieta, matka królowej Elżbiety II miała tytuł królowej matki, przepraszam, była królową Elżbietą, potem jak była królowa Elżbieta II na tronie, to królowa matka, bardzo dużo Elżbiet, bardzo dużo królowych, można się zgubić. Kiedyś chyba muszę zrobić podcast na ten temat, takie basics. Ale to może za jakiś czas. Tutaj Sylwia się pyta kolejne pytanie. Hej Sylwia, czy wybierasz się do Londynu na koronację? Nie wiem. <laughs> Powiem wam szczerze, że nie wiem. Planowałam początkowo, ale bilety są jeszcze okej, nie są jeszcze złe, ale hotele są tak drogie, tak drogie. A poza tym, wiecie, no, w przeciwieństwie na przykład do platynowego jubileuszu czy pogrzebu, to wszystko się będzie działo tak naprawdę w tym Westminster Abbey, w tym kościele, więc czy nie lepiej to zobaczyć w telewizji? Chociaż z drugiej strony pojechałabym dla tej atmosfery, także ja jeszcze nie wiem. Zobaczymy, okaże się. Było pytanie jeszcze przed chwilą, ale nie zdążyłam go przeczytać, więc bardzo proszę realizatora o wrócenie tamtego pytania, że jest możliwość. A teraz odpowiem na komentarz Pauliny. Nikt nie chciałby być wrzucony do jednego wora z Andrzejem. To zrozumiałe. Tak. Myślę, że Andrzej to jest w ogóle trudna sprawa dla rodziny królewskiej, ale myślę, że prosta do osądzenia, tak. Może tutaj nie będę już <laughs> zabierała za bardzo głosu w tym momencie, bo nie mamy tyle czasu, ale no jednak są to, można ich wrzucić do takiej kategorii dosyć problematycznych książąt. Przed chwilą była też dosyć spora płata, plus 50 zł. Bardzo, bardzo, bardzo za to dziękujemy. No i pytanie od Ani, czy wiadomo, czy dzień koronacji będzie dniem wolnym od pracy? Dzień koronacji będzie dniem wolnym od pracy, słuchajcie, bo to jest sobota. Sobota 6 maja, ale w zamian za tą sobotę będzie poniedziałek wolny, więc poniedziałek 8 maja, jeżeli pracujecie, mieszkacie w Wielkiej Brytanii, no to Fantastyczny długi weekend się szykuje, ale ten 8 maja według króla Karola, według dworu ma być przeznaczony to jest taki dzień wolny, aby oddać czas i być wolontariuszem w swojej społeczności. Także myślę, że bardzo, bardzo szczytny cel. Tak zresztą jak nasze dzisiejsze spotkanie. Zachęcam tych, którzy jeszcze nie mieli okazji podczas mojego bloku wpłacić właśnie do wpłat na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra po raz 31 i warto jak co roku ją wesprzeć. Patryk mówi cześć, cześć Patryk. Patryk jest mądry. To tym bardziej <laughs> cześć. No dobrze, i mój slot tutaj się powoli kończy. Będziemy powoli przekazywać antenę i już tutaj zapowiem, jest to podcast o kawie. Będziemy gościć Anię i Maksyma, którzy o kawie będą opowiadać. Ja tutaj mam swoją kawę w filiżance. <laughs> Cześć, cześć. Niestety moja kawa jest z French Pressa, bo nie mam tutaj jakichś wielkich ekspresów w domu. Dominika i Maksyma. Witamy serdecznie. Czy już Was można usłyszeć? Możecie się odezwać, powiedzieć cześć.
Cześć!
Cześć. Cześć. Mamy nadzieję, że można nas usłyszeć.
Można Was usłyszeć, bardzo dobrze Was słychać i takie pytanie na rozgrzewkę. Ja mam kawę z French Pressa. Czy to jest dobry sposób na parzenie kawy, czy raczej odradzacie?
Każdy sposób.
Każdy sposób jest dobrym sposobem. <laughs>
Tak, każdy.
No dobrze, to jak każdy sposób jest dobry, to w takim razie zostawiam Wam tutaj głos i mam nadzieję, że uda Wam się dobić do 17 tysięcy podczas Waszego bloku. No i jak to się mówi, dobrego dnia i smacznej kawusi.
Dokładnie, dziękujemy.